Witam Was serdecznie.
Słychać.
Cieszę się, że w tej formie chociaż dane mi było dzisiaj z Wami rozmawiać, a w zasadzie mówić do Was.
Proszę bardzo.
Na początek krótka historia. To, co widzicie na ekranie prezentacji, to jest pierwsze urządzenie Janosika. Janosik to jest jedna w tej chwili z najpopularniejszych motoryzacyjnych aplikacji mobilnych, która opiera się na zgłaszaniu przez społeczność wydarzeń na drodze. Kiedy Janosik wchodził na rynek, nie było jeszcze smartfonów, w związku z czym całe urządzenie wyglądało właśnie w tej formie i w tej formie kierowcy mogli zgłaszać wydarzenia na drodze. I teraz tak, jak wprowadzić system oparty na społeczności w momencie, kiedy nie macie tej społeczności? Twórcy Janosika podeszli do sprawy dość kreatywnie i wyposażyli to urządzenie w GPS-a. Skierowali to urządzenie do dużych firm i do ich flot samochodowych. I powiedzieli tak, słuchajcie, macie takie urządzenie, możecie sobie z niego korzystać, będziecie dzięki temu monitorować swoją flotę samochodów, ale za funkcjonowanie tego systemu jest opłata, jest abonament. Jeżeli wasi kierowcy będą zgłaszać wydarzenia na drodze, ten abonament dla was będzie mniejszy bądź też darmowy. Bardzo szybko firmy się zorientowały, że opłaca im się nakłaniać kierowców do tego, by zgłaszali wydarzenia na drodze. Kierowcy też odkryli szybko, że daje im to korzyści, zastępuje po prostu CB Radio i w przeciągu roku udało się Janosikowi zbudować na tyle dużą i prężną społeczność, że było możliwe już wprowadzenie tego produktu na rynek konsumenta. Ja się nazywam Antonina Grzelak, z grupą Primesoft jestem związana od kilku lat i dzisiaj Wam opowiem, jak zbudować markę bez korporacyjnych budżetów. Skąd w ogóle ten pomysł? Słuchajcie, wielu z Was jest na początku swojej drogi. Nie macie pieniędzy na marketing. Na deskach, na scenach konferencyjnych występują zazwyczaj osoby, które mają doświadczenie z dużymi budżetami. Ja kiedy zaczynałam swoją przygodę z aplikacjami mobilnymi, dostałam równe zero pieniędzy na marketing, a aplikację trzeba było w jakiś sposób wypromować. Postanowiłam, że dzisiaj podzielę się z Wami tym doświadczeniem. Nie będzie statystyk, nie będzie teorii, będą same case'y. Wybrałam takie, które będą dla Was najbardziej użyteczne, czyli takie, którymi będziecie mogli się zainspirować i będziecie je mogli przenieść na grunt swoich biznesów. Będę się opierała o przykłady z trzech aplikacji: NotiOne, Pan Paragon i Janosik. Dlaczego te aplikacje? Dlatego, że w jakiś sposób jestem z nimi związana i znam statystyki. Wiem, co zadziałało, wiem, co nie zadziałało, wiem, jakie fuck-upy popełniliśmy. O tym też Wam opowiem, bo myślę, że nauka nie tylko na sukcesach, ale na własnych błędach jest najbardziej wartościowa.
Dobrze, macie pomysł na biznes, macie w głowie super aplikację. Kiedy zacząć myśleć o marketingu? Nie wtedy, kiedy aplikacja będzie już gotowa. Pracę nad tym, żeby mieć do kogo skierować tę aplikację, należy rozpocząć już w momencie, kiedy pomysł narodzi Wam się w głowie. Musicie mieć publiczność, do której wypuścicie wiadomość o tym, że taka aplikacja powstała. Można to zrobić na dwóch filarach. My tak to oparliśmy na dwóch filarach. Po pierwsze, zaczęliśmy już na kilka miesięcy przed premierą produktu budować własną społeczność, a po drugie postanowiliśmy skorzystać z influencerów czy z blogerów i wykorzystać ich społeczności, potraktować ich, poprosić ich, by byli takim megafonem, dzięki któremu my dotrzemy do ich społeczności. Wielu z Was ma problem z tym, jak w ogóle do takiego influencera się dobić. Słuchajcie, to są tacy sami ludzie jak my wszyscy, są bardzo często życzliwi, bardzo często otwarci na współpracę. Trzeba tylko po prostu dość skutecznie się do nich odezwać. Po pierwsze, oczywiście jest bardzo wiele bardzo kreatywnych sposobów dotarcia do takiego influencera, natomiast zawsze warto spróbować od tego najprostszego, czyli maila czy wiadomości, komunikatu, jaki chcemy skierować. Po pierwsze, musi być maksymalnie spersonalizowany, żeby osoba doceniła, że włożyliśmy jakąś pracę w to, żeby się z nią skontaktować, żeby ją poznać. Po drugie, musi być krótki, przejrzysty, używajcie punktorów, niech to nie będzie ściana tekstu, bo przez to naprawdę trudno się przebić i trudno wyłuskać z tego wartościowe informacje. A po trzecie i najważniejsze, warto, by ten mail był angażujący. My zanim wprowadziliśmy NotiOne'a na rynek, nawiązaliśmy kontakt z wieloma influencerami czy blogerami i zaangażowaliśmy ich w tworzenie produktu. Zapytaliśmy, słuchajcie, jakie widzicie kolory, czy podoba Wam się taki wygląd aplikacji, jakie byście chcieli funkcje. W momencie, kiedy oni zaangażowali się, poczuli, że są zaangażowani w tworzenie tego produktu, dużo chętniej później angażowali się w promocję tego produktu. I tutaj też jedna ważna uwaga. Jeżeli w takim mailu czy w takim komunikacie zapytacie, ile to będzie kosztowało, to oni Wam napiszą, ile to będzie kosztowało. Natomiast często, przynajmniej w naszym przypadku, sprawdzała się taka metoda, że czekaliśmy na ruch tych osób wobec nas. Bardzo często się okazało, że chcą po prostu o nim mówić, bo ich zajarała idea tego produktu, bo im się to spodobało. Nawet nie chcieli od nas pieniędzy. Oczywiście częściowo czasem się, czy w przypadku NotiOne'a zawsze była to współpraca oparta na barterze, bo musieli dostać produkt po to, żeby go w ogóle poznać i opisać i przedstawić. Także nie bójcie się odzywać do blogerów, influencerów. Taka współpraca często przynosi bardzo duże korzyści, a wcale nie musi być kosztowna.
Kiedy zaczęliśmy myśleć o budowaniu naszej społeczności, postawiliśmy na dwa kanały. Po pierwsze Facebook, o tym wam nie będę opowiadać, każdy wie, jak się buduje społeczność na Facebooku, oraz na YouTube'a. I to jest ciekawy case. Co to znaczy, że filmy, które wrzucaliśmy na YouTube'a, były celowane i eksperckie? Stworzyliśmy vlog parentingowy, który obracał się wokół tematyki bezpieczeństwa, rzeczy zagubionych, szukania i tak dalej. W związku z czym, że był to vlog poświęcony NotiOne'owi, czyli lokalizatorowi. I teraz tak, to nie jest to, że my kręciliśmy sobie filmy dla filmów, dla idei. Kiedy zbliżał się czas Woodstocku, nakręciliśmy film o tym, jak zabezpieczać dzieci podczas imprez masowych. Ten film udostępnialiśmy, szerowaliśmy na grupach, wysłaliśmy do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy opublikowała to na swoich stronach i poszedł gigantyczny zasięg. I tak robiliśmy, słuchajcie, prawie że z każdym filmem. Robiliśmy go pod bardzo ściśle określonym kątem, by był użyteczny i by zdobył jak największy zasięg. Te filmy, pomimo że mają już parę lat, pracują nadal na nas. Niektóre z nich mają prawie 200 tysięcy wyświetleń. Niedawno się zgłosiła do mnie telewizja śniadaniowa, żebym wystąpiła w roli eksperta od pakowania dzieci na kolonie, tylko dlatego, że zrobiłam taki filmik. Koszt produkcji takiego filmiku był nikły. Ja byłam jako aktorka, odpowiadałam za całą tą sferę reżysersko-scenograficzną, kolega kręcił, montował. Niskokosztowe, świetne działanie marketingowe. To, co tu widzicie, te cztery sympatyczne misie, to był w ogóle jeden z naszych najciekawszych case'ów. Otóż przed wprowadzeniem NotiOne'a na rynek stworzyliśmy coś takiego, co nazwaliśmy Ogólnopolski Projekt Edukacyjny Podróże Misiołanków. Jedną z grup docelowych, którą sobie określiliśmy, była grupa rodziców dzieci przedszkolnych. No i teraz pytanie, słuchajcie, jak dotrzeć do większości rodziców w Polsce? Otóż takim właśnie projektem edukacyjnym skierowanym do przedszkoli. Był to projekt niezwykle niskokosztowy. Cztery misie podróżowały po Polsce, były przewożone z miejsca na miejsce przez kuriera, bez naszego udziału. Miały dołączone materiały edukacyjne. Cały koszt po naszej stronie to było wymyślenie tego, wydrukowanie materiałów na własnej drukarce i 1/3 czasu pracy jednej osoby w miesiącu, żeby jakby cały ten system obsłużyć. Słuchajcie, w przeciągu dwóch edycji dotarliśmy do ponad 15 tysięcy dzieci, plus doliczcie sobie do tego rodziców. Dotarliśmy do nich oczywiście nie tylko z programem edukacyjnym, ale z całym pakietem informacji o NotiOnie. Tak? Zdobyliśmy patronat ministra edukacji narodowej, przebiliśmy się do mediów, do instytucji. Doskonale zadziałało to CSR-owo. Na przykład w rozmowach z dużymi firmami, z dużymi potencjalnymi partnerami biznesowymi, to był Było to naszym takim projektem sztandarowym. Zobaczcie, robimy takie fantastyczne rzeczy. Przy okazji przetestowaliśmy sobie aplikację, bo każdy z tych miśków miał zaszytą w dupcie, miał zaszyty nasz lokalizator i my mogliśmy na aplikacji obserwować ich wędrówkę po Polsce i w zależności od tego modyfikować. No i tutaj nam się zdarzył pierwszy fuck up. Mimo że mieliśmy tak gigantyczne dotarcie do rodziców, w momencie, kiedy już poszła sprzedaż naszego, wypuściliśmy produkt na rynek, nie było z tego kanału, nie było żadnej sprzedaży. Dlaczego? Zastanawialiśmy się. I otóż tak, owszem, dobrze zdiagnozowaliśmy czy określiliśmy grupę docelową, natomiast źle zdiagnozowaliśmy potrzeby tej grupy docelowej. My komunikowaliśmy lokalizator do zabezpieczania dzieci. No bzdura, który rodzic spuści z oka 3, 4 czy 5-latka, tak? Nie przemyśleliśmy tego. Dopiero kiedy zmieniliśmy komunikację pod takim kątem, słuchajcie, zabezpieczcie rzeczy należące do waszych dzieci. Zabezpieczcie rzeczy należące do was, jesteście zapracowani, macie dużo na głowie, to ułatwi wam życie. Dopiero wtedy faktycznie poszła z tego kanału całkiem niezła sprzedaż. W momencie, kiedy nadeszła premiera NotiOne'a, mieliśmy do dyspozycji po pierwsze naszą społeczność, YouTube, Facebook, NotiOne, Facebook Misiołankowy, kilka czy kilkanaście tysięcy ludzi w sumie. Mieliśmy również film premierowy. Gdybyście zlecili taki film premierowy do zrobienia na zewnątrz, to ceny są od 8 od 10 tysięcy w górę. My to zrobiliśmy absolutnie własnymi siłami. Możecie sprawdzić na naszym kanale, jakość naprawdę nie odbiega. Po naszej stronie była znowu reżyseria, aktorzy, którzy wystąpili, to są pracownicy naszej firmy. Wszystko było po naszej stronie. Mieliśmy owszem na pokładzie chłopaka, który fantastycznie kręcił filmy, potrafił fantastycznie montować. To był nasz potencjał, który doskonale wykorzystaliśmy. Ten film też nie powstał tylko i wyłącznie na użytek premiery. My ten film później wysyłaliśmy do partnerów handlowych jako taką naszą wizytówkę, która opowiada, o czym jest ten produkt. Także wszystko, co robiliśmy, robiliśmy pod tym kątem, żeby to wielokrotnie wykorzystać. Oczywiście jednocześnie w dniu premiery poszła promocja przez influencerów, przez blogerów oraz materiały prasowe poszły również do prasy. No i teraz instrukcja obsługi mediów. To jest drugi punkt, na którym często się mniej doświadczone osoby wykładają. Po pierwsze, dotarcie do określonego redaktora, czy Tutaj trzeba być troszeczkę sprytnym. Jeżeli macie maila do kogokolwiek z tej organizacji, to wystarczy zazwyczaj podłożyć według tego schematu imię, nazwisko i najprawdopodobniej ten mail dotrze dokładnie do tej osoby, do której chcecie dotrzeć. Po drugie, negocjujcie. Jeżeli jest oficjalny cennik, według którego media u siebie publikują materiały, tak? To idzie w tysiące, czasami w dziesiątki tysięcy. Naprawdę nie zdarzyło mi się zapłacić kwoty, która była podana w cenniku. Zawsze negocjuję i zawsze dostaję rabaty kilkudziesięcioprocentowe. Zdarza się nawet, że na tyle mi się uda zainteresować redaktora moim produktem, że on napisze o tym za darmo, bo mu się ten produkt po prostu bardzo spodoba. Dostarcz gotowy tekst. Nie ma nic bardziej skutecznego, jak po prostu dostarczenie do mediom gotowego tekstu, dobrej jakości zdjęć. Oni po prostu to tylko wtedy biorą, troszeczkę powiedzmy czasem modyfikują, wrzucają. To jest najwygodniejsze, oni wtedy bardzo chętnie z Tobą współpracują. Bądź dyspozycyjny. Mam przykład takiego redaktora z Gazety Wyborczej, który potrafi do mnie zadzwonić o godzinie 23. Pani Tosiu, potrzebuję jakiś tekst o Was na wczoraj, po czym ja siadam o tej 23, piszę mu ten tekst, wysyłam. Dzięki temu on wie, że w każdej chwili może na mnie liczyć i mam stałą relację z nim. W każdej chwili wiem, że jak ja mam z kolei jakiś ciekawy materiał, to też mogę liczyć na to, że on go opublikuje. Real-time marketing. W momencie, kiedy już produkt jest na rynku, warto, ja wiem, że to jest takie trochę wyświechtane pojęcie i ma różną opinię, ale szczerze mówiąc nic nam, przynajmniej w naszym przypadku, nie działa tak dobrze jak właśnie real-time marketing. Słuchajcie, była taka sytuacja, wieczór, już nie pamiętam, chyba nawet weekend, trafiłam na Facebooku na post właścicielki baru, która zainicjowała akcję Powieś Paragon. Czyli wchodzisz do baru, kupujesz obiad dla siebie, drugi obiad dla osoby potrzebującej, paragon wieszasz na tablicy, może z tego paragonu skorzystać kto tylko chce. No oczywiście już paragon, pan Paragon, moja aplikacja, tak, gdzieś tam światełko mi się zaświeciło. Zapytałam tą babeczkę, czy mogę wykorzystać jej zdjęcie, czy mogę opublikować na panu Paragonie tą historię. Zgodziła się. Ładnie to, że tak powiem, opakowałam w słowa. Zobaczcie te statystyki, nie wiem, czy widzicie. 6,5 miliona organicznego zasięgu uzyskał ten post na samym tylko Facebooku. Rozszedł się wiralowo na Twitterze, na Instagramie, na LinkedInie. Zaczęły o nim pisać media. Oczywiście również wspominając o panu Paragonie. Zgłosił się do nas brytyjski Forbes. Wiecie, ile kosztuje artykuł w brytyjskim Forbesie? O nas zrobili artykuł za darmo. Dlaczego? Dlatego, że spodobała im się ta akcja. W przeciągu paru dni na fanpage przybyło nam ponad 6000 fanów.
Drugi przykład. Tego pana na pewno znacie. Może być mniej lub bardziej lubiany, mniej lub bardziej hejtowany, ale sytuacja była taka, że opublikował kiedyś na swoim fanpage'u akcję, że chce podarować rower dziecku komunijnemu. Zajęło mi 3 minuty, żeby skonstruować jako marka, jako Naughty One, komentarz, że dobra, w takim razie my dorzucamy do tego roweru lokalizator, żeby nie zniknął tak jak pieniądze z komunii, nie? Taki żarcik. Chwyciło fantastycznie. 1300 lajków, oczywiście pod tym komentarzem, oczywiście każdą z tych osób mogliśmy od razu zaprosić do polubienia naszego fanpage'a. Wyobraźcie sobie, że w tym miesiącu sprzedaż skoczyła nam o 30%. W ciągu doby o 1000 osób, 1000 nowych osób dołączyło do naszego fanpage'a. Ukazało się kilka artykułów na ten temat. Ten case jest też przedstawiany czasami na różnych szkoleniach marketingowych jako właśnie przykład real-time marketingu. Ile mnie to kosztowało? 3 minuty mojej pracy. Za darmo. Zobaczcie, jaki zasięg. Dobra. Kolejna sprawa. Konkursy. Czy warto na początku drogi albo nawet na środku drogi, czy warto brać udział w konkursach? Z naszej perspektywy bardzo warto. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, jeżeli wygracie, jest to społeczny dowód słuszności. Tak? Jeżeli zasłużyliście na nagrody, to znaczy, że naprawdę musicie być dobrzy. Pomijam wszelkie sprawy związane z nagrodami pieniężnymi, rzeczowymi, kontakty. To, że występujecie na jakimś konkursie, to jest okazja dla Was do zaprezentowania Waszego produktu, do nawiązania nowych kontaktów biznesowych. I przede wszystkim znów obecność w mediach. Każdy konkurs ma co najmniej jednego patrona medialnego. Ci patronowie, jeżeli wygracie, oni później publikują serię materiałów na wasz temat. Dzięki takim właśnie wygranym konkursom mieliśmy bardzo wiele materiałów o nas w sieci, za które nie musieliśmy w żaden sposób płacić. Za konkursy też nie musieliśmy płacić. Akcje wiralowe. To jest tutaj to, co widzicie, to jest jedna z ostatnich akcji Janosika. Słuchajcie, fantastyczna. Janosik rzucił wyzwanie sobie i innym firmom, by przy przejściach dla pieszych udostępniać odblaski, no, dla bezpieczeństwa pieszych. Ile to Janosika kosztowało? No koszt ilu tam jest? 15, 20 tych opasek na rękę? Rzucili wyzwanie różnym firmom, akcja szła się, między innymi rzucili wyzwanie policji. No słuchajcie, fantastyczny temat. Zaczęto na ten temat pisać różnego rodzaju artykuły w czołowych pismach. I znów Janosik, zupełnie jakby nie wkładając budżetu w taką akcję, potrafił sprawić, że pisały o nim czołowe media. Warto by taką akcję zawsze utrwalać, tak, żeby ona nie żyła teraz tylko tu i teraz, tylko żeby można było ją później wykorzystywać jeszcze dalej w mediach. Zawsze podkreślam, może dlatego, że sama gdzieś tam całym sercem jestem copywriterem, <laughs> można powiedzieć. Zawsze podkreślam, że najważniejsze są teksty, ale potwierdziły to też nasze badania. Kiedy zrobiliśmy ankietę na użytkownikach NotiOne'a, okazało się, że zdecydowana większość, tam nie pamiętam, 70 chyba procent osób dowiedziało się o naszym produkcie właśnie z tekstów. I to nie tylko z tekstów, które były publikowane przez różne portale czy inne media, ale również z naszego bloga. Wypuszczaliśmy teksty eksperckie, co zrobić, kiedy zgubisz dowód osobisty, tak? I gdzieś tam na końcu wspomniane o NotiOne'ie. Takie teksty, głównie na blogu, dają nam naprawdę bardzo dużo możliwości. To jest content, który później możemy udostępniać w różnych innych źródłach, robią nam ruch na stronie, uczą naszych użytkowników, same plusy. Newsletter. Po naszej stronie prowadzi newsletter Natalka Kryger. Robi to w sposób absolutnie mistrzowski. Do tego stopnia, że nie wiem, czy widać na ekranie, co ludzie nam odpisują. Traktują to naprawdę bardzo osobiście, bardzo personalnie i to jest dowód na to, jaką wspaniałą relację z użytkownikami można zbudować właśnie przy pomocy newslettera. My dzięki newsletterowi, oprócz tego, że edukujemy, komunikujemy o akcjach, budujemy relacje, było to narzędzie, które nam pozwoliło przeprowadzić z użytkownikami naszymi ankietę. Dzięki temu zebraliśmy wszystkie niezbędne informacje, skąd się dowiedziałeś o NotiOne'ie, co lubisz robić w sieci, co czytasz najczęściej, jakie portale odwiedzasz i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu, dzięki tej wiedzy możemy dużo skuteczniej konfigurować i kierować reklamy. Grupa. Warto założyć własną grupę. My zrobiliśmy to troszeczkę z takiego względu, ponieważ tak, NotiOne jest dosyć trudnym technologicznie produktem. Trudno zrozumieć, jak działa. Zdarzają nam się hejterzy, którzy nie kumają, jak to działa i twierdzą, dobra, to nie działa, to w ogóle kłamiecie, jesteście w ogóle, nie wiem, wymyślacie jakieś tutaj historie. Stwierdziliśmy, że coś z tymi hejterami trzeba zrobić, żeby nie wylewali żali po całym internecie. Zaprosiliśmy ich do grupy, gdzie mogli się w pełni wyżywać, my mogliśmy im też tłumaczyć, na spokojnie już wtedy opowiadać. Po jakimś czasie zaczęły do tej grupy dołączać również osoby, które są takimi naszymi turbo zaangażowanymi użytkownikami, bardzo zadowolonymi z produktu. Oni się zaczęli wzajemnie moderować. Także ta grupa działa nam fantastycznie, ale też korzystamy z zaangażowania w innych grupach. Tutaj już case z panem Paragonem, tak? Pan Paragon który jest ostatnio też pod moją opieką, należy do pewnej, do wielu grup należy, ale jedna jest taka specjalna, moja ulubiona, duża grupa zrzeszająca rodziców na Facebooku. Ja jako ja, nie żadna szeptanka, wrzuciłam ostatnio posta. Słuchajcie, mam pod opieką taką aplikację, chcemy ją rozwijać o dodatkowe funkcjonalności. Jakie funkcje byście widziały dodatkowe? Boże święty, nie dość, że fantastyczny feedback dostałam, nie dość, że kupę naprawdę świetnych pomysłów, to jeszcze znacznie wzrosła liczba pobrań, bo jakby duża rzesza rodziców czy osób dowiedziała się o tej aplikacji. Także w ten sposób też można działać. Trzy słowa a propos hejterów. Nie bójcie się hejtu i nie bójcie się hejterów. Tutaj taki case z panią z Białegostoku, zupełnie absurdalny. Pani, która nigdy nie była naszym użytkownikiem, posądziła nas, że robimy szeptankę na jej grupie. Przysięgam, nie mieliśmy z tym absolutnie <laughs> nic wspólnego, nawet nie wiedzieliśmy, że taka grupa istnieje, po prostu ktoś nas tam polecił. No i zaczął się z jej strony gigantyczny hejt, podsycany jeszcze przez fejkowe postaci. Jaki efekt? 15% wzrosła nam sprzedaż w tym miesiącu. Większość nowych zamówień właśnie z Białegostoku. Także bardzo pani byliśmy wdzięczni. Mamy takie patenty. Jeden szczególny patent, dwa w zasadzie. Po pierwsze, ja bardzo często, kiedy już jest bardzo zaogniona dyskusja, wchodzę w dyskusję ja jako ja, nie jako marka. Osobę, która ma twarz, imię i nazwisko, dużo trudniej zhejtować niż bezosobową markę. Ja się nie boję, więc jakby tutaj swoim wizerunkiem może i ryzykuję, nie wiem, ale jeszcze nigdy się na tym nie przejechałam. I drugi sposób, kiedy już naprawdę racjonalne argumenty naprawdę nie dają efektu, zapraszam na kawę. Mówię, słuchajcie, nie wierzycie, że to tak działa, nie wierzycie, jesteś niezadowolony, coś ci nie gra. Mamy siedzibę w Poznaniu, mamy pyszną kawę, mamy pyszne ciacha, przyjedź, opowiemy ci, jak to działa, poznamy się. To ucina, słuchajcie, każdą dyskusję, każdą. Nikt z tego zaproszenia niestety jeszcze nie skorzystał, natomiast nikt już dalej nie prowadzi hejtu. Taki ciekawy case. Z naszych badań właśnie na tych trzech aplikacjach wynikło, że samo odpowiadanie na opinię w markecie podnosi nam ocenę średnio o jedną gwiazdkę. Kropka. Tutaj nie ma co dopowiadać, po prostu wypróbujcie, przetestujcie. Jak będziecie mieli wyniki, to możecie do mnie z tymi wynikami uderzyć. Będę bardzo ciekawa, jak to działa u Was. Nie tylko na negatywne opinie, na pozytywne również.
Pieniądze, które oszczędzisz na marketingu, zainwestuj w zespół i w produkt. Słuchajcie, cała tajemnica takich niestandardowych działań marketingowych leży w zaangażowaniu zespołu. My stanowimy bardzo zżytą, bardzo zaprzyjaźnioną grupę i naprawdę dla nas nie ma znaczenia, czy to jest środek nocy, czy środek dnia. Jak trzeba działać, to bierzemy, działamy. Nie dlatego, że jest jakiś przymus z zewnątrz, tylko że my naprawdę lubimy to, co robimy, nas to kręci. Także zaangażowany zespół i dobry produkt. Pan Paragon ma w tej chwili prawie 400 tysięcy pobrań. Działania marketingowe są naprawdę nikłe, nikłe w porównaniu z tym, co moglibyśmy robić, bo jakby chwilowo jeszcze nie ma na to czasu. Wiecie, ile wydajemy na adsy? 500 zł miesięcznie, a mamy 400 tysięcy pobrań. Dobry produkt sprzedaje się po prostu sam. No i teraz ostatni case, o którym chcę Wam opowiedzieć. Jako grupa Primesoft mamy takie trzy produkty, które możemy kierować do tej samej grupy docelowej, czyli do marketerów, do agencji marketingowych, do domów mediowych i tak dalej. To są po pierwsze nasze mini lokalizatory jako brandowane gadżety firmowe. Po drugie, raporty z Pana Paragona. Pamiętajcie, że to jest aplikacja zakupowa, tak? Ale polega na tym, że ludzie dziennie wprowadzają kilka tysięcy paragonów, a my dane z tych paragonów sczytujemy i mamy je, powiedzmy, do swojej dyspozycji. I po trzecie, reklama w Janosiku. Janosik ma w tej chwili prawie 2 miliony użytkowników, w związku z czym jakby jest to świetny nośnik reklamowy. I teraz tak, my jako grupa, nie? Jako Primesoft zastanawiamy się, jak trafić z przekazem o tych produktach do grupy docelowej. No oczywiście można się wbijać na konferencje, na targi, można inwestować w reklamy i tak dalej. Ale to wszystko bardzo dużo kosztuje. Wpadliśmy na pomysł i we wrześniu zeszłego roku postanowiliśmy sami zorganizować wydarzenie, które skupi nam w jednym miejscu osoby należące do grupy docelowej. Czyli jednym słowem stworzyliśmy konferencję. Nie będę tutaj mówić, co to za konferencja, żeby <laughs> nie robić konkurencji. Oczywiście żadna konkurencja. Zrobiliśmy to na własny użytek. Zaprosiliśmy super ekspertów z całej Polski. Był cykl świetnych wykładów. Przy okazji zaprezentowaliśmy również te nasze produkty. Konferencja wyszła nam na zero, jeżeli chodzi o koszty, całkowicie się zwróciła. Natomiast dodatkowo jeszcze nie dość, że weszliśmy we współpracę biznesowe z niektórymi osobami, które były na tej konferencji obecne, ale jeszcze sprzedaliśmy kilka tysięcy brandowanych notiłanków jako gadżety reklamowe. Także nie dość, że nam się to zwróciło, to jeszcze sporo na tym zarobiliśmy.
Pędziłam szybko, jak pies przez pole, ale chciałam Wam dzisiaj przekazać jak najwięcej naprawdę praktycznych inspiracji. Weźcie to teraz, przemyślcie, spróbujcie przełożyć to na swoje biznesy, na swoje projekty. Zapiszcie sobie mój numer telefonu, to jest mój prywatny numer telefonu, możecie dzwonić o każdej porze dnia i nocy, odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Piszcie i bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj mimo wszystko z Wami tutaj być.